Zeszli w jedno z najniebezpieczniejszych miejsc do nurkowania na świecie. Bez uprawnień, bez odpowiedniego sprzętu, bez szans na ratunek. W Boże Narodzenie ojciec i jego 15-letni syn zanurkowali w jaskini Eagle's Nest. To, co miało być przygodą, skończyło się tragedią, której można było uniknąć. Na tym kanale każdy głos się liczy. Dołącz do naszej małej społeczności i zostaw ślad po sobie. Eagle's Nest to system jaskiń wapiennych położony w centralnej Florydzie, na terenie obszaru zarządzania dziką przyrodą Czasachowicka. Na pierwszy rzut oka wygląda jak niewielki, spokojny staw. Ale pod powierzchnią kryje się jedno z najbardziej wymagających środowisk nurkowych na świecie. Wejście prowadzi przez pionowy szyb do komory o nazwie Ballroom. To ogromna przestrzeń, której ściany często znikają w ciemności, nawet przy mocnym oświetleniu. Stamtąd rozchodzą się wąskie tunele o głębokości sięgającej 94 metrów, przy czym najgłębsze odcinki są całkowicie pozbawione naturalnego światła, a silne prądy wodne dodatkowo utrudniają poruszanie się. Eagle's Nest to miejsce wyłącznie dla wysoko wyszkolonych nurków jaskiniowych z certyfikatami Full Cave Diver. Każde zejście wymaga redundancji sprzętu, czyli zapasowego źródła powietrza, światła i komputerów nurkowych, a także stosowania technik poruszania się po linie prowadzącej, zwanej potocznie Gold Line. Głębokość poniżej 40 metrów to już nie jest nurkowanie rekreacyjne. Tam w grę wchodzą zaawansowane mieszanki oddechowe, jak Trimix czy specjalny Nitrox, oraz obowiązkowe przystanki dekompresyjne. Zignorowanie tych zasad skutkuje natychmiastowym zagrożeniem życia. To nie miejsce na spontaniczne decyzje. W Eagle's Nest najmniejszy błąd kończy się utratą orientacji, paniką i bezpowrotnym zanurzeniem w ciemność. Darren Spivey miał 35 lat. Był certyfikowanym nurkiem rekreacyjnym, Open Water Diver, ale nie posiadał żadnego szkolenia jaskiniowego ani uprawnień do nurkowania na większych głębokościach. Jego 15-letni syn Dylan nie miał żadnego certyfikatu. Dla niego był to jeden z pierwszych kontaktów z nurkowaniem w ogóle. Sprzęt, którym dysponowali, był przeznaczony do nurkowania w wodach otwartych. Standardowe butle, pojedyncze źródło gazu, brak redundancji. Nie mieli bocznych butli, nie mieli rebreatherów ani zapasowego światła. A przede wszystkim nie mieli wiedzy, jak korzystać z liny prowadzącej w warunkach zerowej widoczności. Zgodnie z zasadami nurkowania technicznego, każdy nurek wchodzący do jaskini powinien mieć dokładnie zaplanowaną trasę, redundancję w każdym krytycznym elemencie sprzętu, to znaczy zapasowe źródła powietrza, oświetlenia, komputerów czy masek, które w razie awarii podstawowego systemu pozwalają kontynuować nurkowanie i bezpiecznie się wynurzyć oraz przestrzegać tzw. zasady trójpodziału gazu, czyli planowania zużycia powietrza według reguły.
1/3 na zejście, 1/3 na powrót i 1/3 jako rezerwa awaryjna. Darren i Dylan nie mieli żadnego z tych elementów. Nie zgłosili swojego nurkowania, nie poinformowali władz lokalnych, nie mieli żadnego zespołu wsparcia na powierzchni. Wysłali jedynie SMS-a do narzeczonej Darrena. Jesteśmy w Eagle's Nest. Zadzwonię po wynurzeniu. Dla każdego nurka jaskiniowego to czerwona flaga. W środowisku nurkowym znane jest powiedzenie Plan your dive, dive your plan. Zaplanuj swoje nurkowanie. Zanurkuj zgodnie z planem. Tutaj nie było ani planu, ani szacunku dla środowiska, w które wchodzili. W Boże Narodzenie 2013 roku Darren i Dylan weszli do wody w Eagle's Nest. Prawdopodobnie rozpoczęli nurkowanie z niewielkiego pomostu, zlokalizowanego przy wejściu do pionowego szybu prowadzącego do komory Ballroom. Zgodnie z późniejszymi odczytami z manometrów i komputerów nurkowych, zeszli na głębokość około 70 metrów. To oznaczało wejście w strefę nurkowań głębokich i technicznych, wymagającą zastosowania mieszanki Trimix oraz planu dekompresyjnego. Tymczasem obaj dysponowali standardowym powietrzem, co zwiększyło ryzyko wystąpienia narkozy azotowej. Nitrogen narcosis, potocznie nazywana narkozą głębinową, wywołuje u nurka stan przypominający upojenie alkoholowe. Spada zdolność logicznego myślenia, pojawiają się euforia, zaburzenia percepcji, opóźnione reakcje. Na głębokości 70 metrów objawy mogą być skrajnie niebezpieczne. A bez doświadczenia i treningu ich rozpoznanie jest praktycznie niemożliwe. Na tym etapie nurkowania najprawdopodobniej doszło do dezorientacji. Brak kontaktu z liną prowadzącą, pogłębiająca się narkoza, przyspieszone zużycie powietrza i narastający stres. Wszystko to złożyło się na niekontrolowaną sytuację. Według śledczych Dylan prawdopodobnie pierwszy zauważył, że kończy mu się gaz. Pokazał ojcu pusty manometr. Klasyczny sygnał out of air. Darren najpewniej przekazał mu swój automat, próbując wspólnie wynurzyć się do bezpiecznej strefy. Niestety ich zapas powietrza nie wystarczył. W pewnym momencie Darren traci przytomność, prawdopodobnie z powodu hipoksji, i opada na piaszczyste zbocze w pobliżu znaku Grim Reaper. Znak Grim Reaper, czyli kostuchy, to ikoniczne ostrzeżenie, umieszczane na granicy strefy śmierci w jaskiniach. Zawiera wizerunek szkieletu z kosą i wyraźny komunikat. Nie ma nic w tej jaskini, co byłoby warte śmierci. Nie wchodź dalej. To ostatnia linia ostrzeżenia przed strefą, z której wielu już nie wróciło. W środowisku nurków jaskiniowych to symboliczna granica między rozsądkiem a brawurą. Przekroczenie jej bez odpowiedniego przygotowania to jak podpisanie własnego wyroku. Dylan, spanikowany, z ostatnim oddechem, uruchamia swoje urządzenie awaryjnej wyporności i próbuje wypłynąć. Ale bez kontaktu z liną prowadzącą, w kompletnej ciemności i zaburzonej orientacji, uderza w sklepienie komory Ballroom.
Nie znajduje wyjścia. Tonie. Gdy Darren i Dylan nie wrócili na powierzchnię i nie zadzwonili, narzeczona Darrena natychmiast pojechała na miejsce. Znalazła ich samochód, ale nie było śladu po nurkach. Wezwała służby ratunkowe. Na miejsce skierowano wyspecjalizowaną ekipę nurków jaskiniowych. Podczas penetracji komory Ballroom ratownicy odnaleźli ciało Dylana przy suficie komory. Jego BCD, kamizelka wypornościowa, była w pełni napompowana. BCD to specjalna kamizelka, którą nurek może napełniać lub opróżniać z powietrza, aby kontrolować swoją pozycję w wodzie. Pozwala unosić się na powierzchni, utrzymywać neutralną pływalność na głębokości albo szybko się wynurzyć w sytuacji awaryjnej. Gdy jest w pełni napompowana, nurek powinien wypłynąć. Chyba że coś go blokuje lub nie wie, gdzie jest wyjście. Ustnik Dylana był wypchnięty z ust, a butle całkowicie puste. Wskazuje to na nagłą utratę powietrza i desperacką próbę wypłynięcia, zakończoną bezskutecznym uderzeniem w sufit i zagubieniem w ciemności. Następnie ratownicy odnaleźli ciało Darrena na piaszczystym zboczu w pobliżu znaku Grim Reaper, czyli dokładnie tam, gdzie jaskinia dzieli się na węższe tunele. Jego butle również były puste, a ustnik wypchnięty. To typowy obraz utraty przytomności z powodu braku powietrza. Hipoksji. Najbardziej uderzającym odkryciem było znalezienie obok Darrena dwóch pełnych butli z mieszanką nitroksową. Jedna z nich była odpięta od systemu, ale nie podłączona do automatu. Regulator nie został użyty ani razu. To wskazuje na brak procedur awaryjnych i nieznajomość konfiguracji sprzętowej. Nawet gdy zapasowy gaz był fizycznie obecny, nurek nie wiedział lub nie był w stanie go użyć. To pokazuje, jak niebezpieczne jest wejście do środowiska jaskiniowego bez odpowiedniego przeszkolenia, doświadczenia i automatyzmu w działaniu pod presją. Po analizie sprzętu i zapisów komputerów nurkowych śledczy orzekli. Był to klasyczny wypadek z przyczyn ludzkich. Brak kwalifikacji, złe decyzje i ignorowanie fundamentalnych zasad nurkowania jaskiniowego. Śmierć Darrena i Dylana Spivey'ów nie była wynikiem nieszczęśliwego zbiegu okoliczności. To była seria przewidywalnych, możliwych do uniknięcia błędów. Brak szkoleń, brak planu, brak świadomości zagrożeń. Wejście w środowisko jaskiniowe bez odpowiedniego przygotowania kończy się i zawsze będzie się kończyć. Tragicznie. W świecie nurkowania słyszymy często: nurkowanie samo w sobie nie jest niebezpieczne. Niebezpieczne jest ignorowanie zasad. Nurkowanie jaskiniowe wymaga czegoś więcej niż odwagi. Wymaga dyscypliny, treningu, redundancji i pełnej kontroli nad sobą. Również wtedy, gdy poziom stresu rośnie, a widoczność spada do zera. Ten wypadek pokazał też, że samo posiadanie sprzętu nie wystarcza. Darren miał zapasowe butle z gazem.
Ale co z tego, skoro nie potrafił z nich skorzystać? Eagle's Nest pochłonęło już co najmniej 11 istnień ludzkich. Każda z tych śmierci miała wspólny mianownik. Brak odpowiedniego przygotowania. Na wejściu do tej jaskini znajduje się znak z wizerunkiem kostuchy i napisem: Nie ma niczego w tej jaskini, co byłoby warte śmierci. Ale co roku ktoś ten znak ignoruje. Niech ta historia będzie przypomnieniem. Środowisko nie wybacza błędów. Jaskinia cię nie oceni, nie da drugiej szansy, nie poczeka. Działa według prostych reguł. Jeśli nie jesteś gotowy, nie wychodzisz z niej żywy. Pamięci Darrena i Dylana. Niech ich tragedia uratuje kolejne życie.